Cześć, tu Radek. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam 10 rzeczy, które mi się podobają na drogach w innych krajach oraz co jest z tym związane, chętnie zobaczyłbym takie rozwiązania w Polsce. Zaczynamy od dwóch spraw oczywistych, które rzucają się w oczy od razu, będąc na przykład w Holandii, Francji, Niemczech czy Hiszpanii. Są to bardzo dobrze zaprojektowane węzły drogowe. Łącznice węzłów mają tyle pasów ruchu, że uwzględniają natężenia ruchu, które są na danym węźle przewidziane. Dodatkowo łącznice na węzłach drogowych, gdzie łączą się autostrady ze sobą, są wykonane w taki sposób, że nie trzeba zwalniać np. do 40 km na godzinę, jak to jest często u nas. Również nie spotkałem się z czymś takim, że nagle i niespodziewanie znika na łącznicy jeden pas. U nas natomiast bardzo często potoki ruchu są źle policzone i przez to węzły są źle zaprojektowane. Na przykład na węźle Poznań Zachód główny kierunek ruchu to do i z Poznania, mówimy tu o drodze S5 i S11. Mimo że chcących jechać po tym węźle w kierunku S5 i S11 do Poznania jest aż 80% pojazdów, to przeznaczony jest dla nich tylko jeden pas ruchu. Natomiast w kierunku na wprost, z którego korzysta około 20% pojazdów, są dwa pasy ruchu. Rzecz niedopuszczalna w dobrym planowaniu węzłów drogowych. Druga rzecz jest mocno związana z punktem pierwszym, czyli pasy włączania i wyłączania. Na przykład w Holandii, która jest krajem dużo mniejszym od Polski, czyli dużo rozsądniej muszą patrzeć na zajmowany teren, pasy włączania i wyłączania mają nawet po kilkaset metrów długości. Kierowcy mogą dużo szybciej zmieniać pas ruchu i nie spowalniać przy tym ruchu na głównym ciągu. To samo dotyczy po drugiej stronie węzła. Jeśli pas włączenia jest długi i dodatkowo pomiędzy ciągiem głównym a jezdnią, która się włącza, linia ciągła jest długa, to kierowca włącza się do ruchu w momencie, jak już ma prędkość podobną do tych jadących ciągiem głównym i nikogo nie spowalnia. U nas niestety często pasy zwalniania i przyspieszania, nawet na połączeniu dwóch dróg ekspresowych, mają raptem po 100 metrów. Pojazd ciężarowy nie jest w stanie na tak krótkim odcinku uzyskać prędkość taką, żeby nie spowalniać pojazdów jadących ciągiem głównym. Kolejna sprawa to oznakowanie dróg, czyli temat mocno związany z tym, co powiedziałem w punkcie pierwszym i drugim. W krajach Europy Zachodniej, Południowej, USA czy w krajach Azji normą jest, że liczba strzałek na znakach odpowiada ilości pasów ruchu. Mamy na przykład dwa pasy na wprost i trzy pasy w prawo, to znak nam dokładnie to pokazuje. Są dwa pasy na wprost i jeden w prawo, to też dokładnie to samo jest na znakach. Dodatkowo znaki większości krajów są równe i bardzo czytelne. U nas w zdecydowanej większości jest to wykonane całkowicie odwrotnie. Mamy trzy pasy ruchu na wprost, a strzałki są dwie.
Jest jeden pas na wprost, a strzałki są dwie. Panuje dowolność, co jest rzeczą według mnie niedopuszczalną, która jednak stała się u nas normą. Ponieważ o oznakowaniu mógłbym mówić godzinami, to możliwe, że w jakimś osobnym odcinku opowiem i porównam to, co jest u nas z tym, jak jest w innych krajach. Następna rzecz, która bardzo mi się podoba, zaobserwowałem, będąc we Francji. Otóż w tym kraju, jadąc autem po autostradzie, linia oddzielająca prawy pas ruchu od pasa awaryjnego nie jest linią ciągłą, tak jak jest to właściwie wszędzie na świecie, tylko długą linią przerwaną. Pasy mają długość 40 metrów, a odstęp między nimi wynosi 12 metrów. Linie przerwane oznaczają, że ciężarówki muszą jechać w odstępie dwóch pasów od siebie. Według mnie jest to super rozwiązanie. U nas problem jazdy na zderzaku jest ogromny. Dotyczy on zarówno aut osobowych i ciężarowych. Wszedł niedawno przepis o utrzymaniu odpowiedniej odległości od poprzedniego auta, jednak jest to przepis prawie że martwy. Nowe przepisy zakładają, że na autostradach i drogach ekspresowych odległość między pojazdami powinna wynosić połowę aktualnej prędkości w kilometrach na godzinę.
Czyli jeśli jedziemy z prędkością 100 km na godzinę, to powinniśmy jechać 50 metrów za pojazdem przed nami.
Kolejna sprawa to system poboru opłat. Drogowy system poboru opłat w Polsce jest przez wielu niezrozumiały, do tego jest niesprawiedliwy oraz dodatkowo istnieje kilka systemów poboru opłat. Kierowcy się w tym często gubią. Raz trzeba mieć e-toll, innym razem bilet papierowy. Raz się płaci na każdej bramce, a innym razem pobiera się bilet i płaci się dopiero za jakiś czas. To, co mi się bardzo podoba, to winiety elektroniczne, które obowiązują w Słowacji i na Węgrzech. Żeby kupić taką winietę, nie trzeba nic instalować, nalepiać na szybę, ani zatrzymywać się na stacji paliw. Po prostu, chcąc wjechać do tych krajów, rejestrujemy się na stronie operatora autostrad. Tam podajemy termin wjazdu do kraju, numer rejestracyjny, opłacamy winietę i to wszystko. Całość zajmuje nam 5 minut. Wjeżdżając do Słowacji czy Węgier, mijamy kamery i one sczytują naszą rejestrację. Jeśli nasz samochód jest w bazie danych, to możemy przejechać przez cały kraj nawet bez zatrzymywania. Następną rzecz zaobserwowałem w Niemczech, Holandii czy Wielkiej Brytanii. Na niektórych autostradach w momencie, gdy tworzy się korek, to pas awaryjny staje się legalnym pasem do poruszania się po nim. Informują nas o tym znaki zmiennej treści, które są umieszczone nad pasami ruchu. Pas taki, na przykład na autostradzie trzypasowej, zwiększa przepustowość drogi o 25%.
Przed otwarciem pasa awaryjnego dla ruchu sprawdza się, czy nie jest on zajęty przez pojazd pomocy drogowej lub zepsute auto. W tym celu zarządca drogi używa kamer, które mają podgląd na całą trasę. Ponadto pojazd służby drogowej sprawdza, czy na poboczu nie znajdują się przedmioty, które mogłyby uszkodzić pojazdy, które za chwilę będą tędy jechać. W momencie, gdy jakiś pojazd ulegnie jednak awarii, to co około 1 km są dodatkowo wykonane małe zatoczki, znane na przykład z naszej autostrady A4. W razie awarii pojazd czeka w zatoczce na pomoc. U nas jest przynajmniej kilka dróg, gdzie powinno się zastosować takie rozwiązanie. Uważam, że idealnym miejscem byłaby droga ekspresowa S8 w Warszawie, która posiada pas awaryjny. Można by zrobić to kosztem zwężenia o 25 cm każdego pasa ruchu. Pisałem o tym do Generalnej Dyrekcji,
Ale u nas się nie da.
Kolejna sprawa. Wiem, że dla wielu może nie pasować to do tego odcinka, jednak dla mnie estetyka i wygląd, które nas otacza, jest bardzo ważne. Przejeżdżając przez Szwajcarię, byłem zachwycony tym, że przez cały kraj nie spotkałem żadnej reklamy stojącej z boku przy drodze. Cały czas kierowca jest skupiony na drodze i może przy okazji podziwiać widoki. U nas też są super drogi, które prowadzą przez góry, ale zawsze obok musi być jakaś wielka wisząca szmata, która wręcz obrzydza ładne widoki. Pamiętam, że kiedyś ktoś policzył, że pomiędzy Jelenią Górą a Karpaczem jest dużo ponad 100 wielkich reklam. Mam nagrany przejazd pomiędzy tymi miastami. Nie wiem, czy jest ich ponad 100, ale na pewno jest ich mnóstwo. Inna rzecz, którą spotkałem będąc na przykład na Węgrzech albo w Albanii, to znaki zmiennej treści, które są wyświetlane w rodzimym języku oraz po angielsku. Jest to ogromne ułatwienie dla kierowców. Znaki zmiennej treści informują kierowców o przeróżnych zdarzeniach, które możemy spotkać na drodze. Na przykład o korkach, wypadkach, objazdach i tym podobne. Na przykład na Węgrzech, gdzie język jest kompletnie niezrozumiały dla większości obcokrajowców, znaki po angielsku na pewno coś nam powiedzą. Nasz język jest, nie ukrywajmy, również bardzo trudny i raczej podobnie jak węgierski nie jest językiem międzynarodowym. Nasze drogi, szczególnie A2, A4 i S8, to główne szlaki transportowe Europy. Uważam, że na znakach zmiennej treści, które znajdują się już na przykład w Poznaniu i w niektórych miejscach w Warszawie, powinny być wyświetlane napisy również po angielsku.
Następna rzecz, o której chcę powiedzieć, to znaki, które można spotkać przy autostradach we Włoszech, Francji, Portugalii czy Słowacji. Mówią nam one, ile pozostało do następnego parkingu oraz do jeszcze kolejnego. Można sobie wtedy bardzo dobrze zaplanować podróż. Jeśli czujemy się na siłach, a widzimy taki znak, to możemy stwierdzić, aha, za 30 km będzie duża stacja, więc jadę do niej. Druga rzecz z tym związana to cena paliwa, jaka jest na najbliższej stacji oraz jaka jest cena na kolejnych. W tym momencie również możemy sobie zaplanować tankowanie oraz popatrzeć, kto ma tańsze paliwo. Super rozwiązanie, jednak u nas nie jest stosowane. Ostatnia, już dziesiąta rzecz, to autohofy. Można je spotkać w Niemczech i w niektórych częściach Austrii. Często jest tak, że parkingi przy autostradach mają zbyt mało miejsca, żeby poradzić sobie z rosnącą liczbą ciężarówek. Od 2001 roku w Niemczech obowiązuje znak drogowy Autohof. Autohof jest to duży parking przeznaczony dla minimum kilkudziesięciu ciężarówek, ale umiejscowiony nie jest przy samej autostradzie, tylko w odległości maksymalnie 1 km od niej. Żeby się do niego dostać, trzeba zjechać z autostrady. W miejscach takich, oprócz parkingu, jest restauracja, często jest motel, pralnia i tym podobne. W Polsce też można znaleźć Autohof. Są na przykład przy drodze numer 92 w okolicy Łagowa oraz przy granicy z Niemcami koło Świecka oraz Zgorzelca. Jednak u nas nie są niestety one oznaczone znakami przy autostradzie. A szkoda, bo parkingi przy autostradzie są często zbyt małe, aby zmieścić tak dużo aut. Napiszcie proszę, co Wam się podoba, jeżdżąc po drogach innych krajów. Jeśli ten film zostanie dobrze odebrany, to możliwe, że powstanie druga część. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.